Poproszę klaps! Cześć! W tym odcinku poznacie Motorola Razr 5G, czyli drugie podejście Motki do tematu składanych telefonów. Zaczynamy! Hasło przewodnie wymyślone przez producenta dla tego modelu to mniej znaczy więcej. Co dokładnie kryje się za tymi słowami? To jest moje pytanie do Was. Nowy Razr jest lżejszy od swojego zeszłorocznego poprzednika o kilkanaście gramów. Teraz waży 192 gramy, co jest nawet trochę zadziwiające, bo tym razem nie mamy w obudowie plastiku. Zawias wykonany jest ze stali nierdzewnej, ramki są aluminiowe, a szkło to Gorilla Glass piątej generacji, a więc wykonanie klasy premium. Nie mamy tylko pełnej wodoodporności i odporności na kurz i pył. Wewnętrzne podzespoły pokryte są hydrofobową warstwą, która chroni Razera przed wilgocią, ale pełne zanurzenie w wodzie może okazać się katastrofalne. Nie podoba mi się tylko przeniesienie przycisku odblokowania na lewą stronę. Jest to dla mnie totalnie nieintuicyjne, ale od kiedy zacząłem korzystać z tylnego czytnika linii papilarnych, to mogłem o nim zapomnieć. A propos czytnika, ten działa bardzo szybko i precyzyjnie, a jeżeli chodzi o biometryczne zabezpieczenia, to mamy jeszcze odblokowanie za pomocą twarzy, które działa bez zarzutu, zarówno korzystając z zewnętrznego, jak i wewnętrznego obiektywu. Wracając jeszcze do obudowy, wreszcie znalazło się miejsce na kartę nano SIM. Poprzedni Razr obsługiwał jedynie eSIM, czyli wirtualną kartę SIM, co automatycznie ograniczało grono potencjalnych użytkowników. Teraz możecie mieć jednocześnie fizyczną kartę SIM i wirtualną w jednym urządzeniu, a więc jest kolejna poprawa. To, co sprawdziłem jako pierwsze po otrzymaniu na testy nowego Razera, to odgłos, jaki wydaje zawias. Posłuchajcie, jak brzmiała zeszłoroczna wersja. Czy to słychać? A teraz najnowszy Razr, uwaga. Czy to słychać? No właśnie, niewiele co słychać. Jest mega poprawa w tym temacie. Teraz czuć, że jest to bardzo porządnie wykonany zawias. Producent ma jednak nad czym jeszcze popracować, bo rozkładanie telefonu jedną ręką bywa bardzo karkołomne. Natomiast w rękawiczkach zimowych robi się z tego po prostu mission impossible, więc będziemy potrzebować obu dłoni. W kwestii udźwiękowienia przydałby się bardziej donośny głośnik i z lepszymi basami. Problem głośności trochę rozwiązuje wstawienie telefonu w pudełko rezonansowe, w którym przybył do nas Razr, tylko raczej nie będziemy go wszędzie ze sobą zabierać.
Dużo lepsze wrażenie muzyczne mamy na słuchawkach dołączonych do zestawu wraz z resztą akcesoriów w eleganckim futerale. Brakuje gniazda mini jack, więc podpinamy je za pomocą złącza USB typu C. To, co jeszcze poprawił producent, to zwiększenie pamięci wewnętrznej. Teraz mamy 256 GB, co jest w zupełności wystarczającą wielkością, przez co nie odczujemy braku slotu kart microSD. Zwiększeniu uległa także pojemność akumulatora. Wynosi teraz niby wciąż skromne 2800 mAh, ale spokojnie wystarczy na cały dzień średnio intensywnego korzystania. Do pełna naładujemy ją w około 1,5 godziny. Niestety wciąż nie mamy ładowania indukcyjnego. Procesor w tym modelu to 8-rdzeniowy Snapdragon 765G z układem graficznym Adreno 620. Pamięć operacyjna wynosi teraz w pełni zadowalające 8 GB. Telefon działa szybko i bez zawieszeń. Prędkość otwierania się aplikacji, porównując z Note 20 Ultra, jest dosyć podobna, więc niby nie mamy na co narzekać, ale w tej cenie powinniśmy zobaczyć jakąś flagową jednostkę, a nie procesor spotykany w kilkukrotnie tańszych konstrukcjach. Tym bardziej, że Razr 5G ma ewidentny problem z odprowadzaniem ciepła. Już po chwili grania na wysokich ustawieniach graficznych czuć spore nagrzewanie się obudowy, co po kilku minutach spowoduje spowolnienie procesora do 80%. Czy jest więc to telefon do gier? Tak, ale raczej do prostszych tytułów. Przechodzimy teraz do ekranów. Zewnętrzny OLEDowy ekran ma 2,7 cala i wybornie odzwierciedla kolory, ma wystarczającą jasność do komfortowego odczytywania treści i ma bardzo dobre kąty widzenia. Co do jego funkcjonalności, to służy nam nie tylko do sprawdzania godziny, ale i do wielu innych rzeczy. Możemy z niego odpisywać na SMS-y, uruchomić na nim kalkulator, oglądać dyskretnie filmy albo przeglądać nagłówki wiadomości. No i tylko nagłówki, bo odczytywanie na nim artykułów to po prostu istna katorga. Ponadto mamy na nim podgląd widoku z obiektywu, odczytywanie powiadomień z różnych aplikacji i dostęp do podstawowych ustawień systemu. Okej, ale teraz pytanie, bo tak, na tym ekranie można sporo robić, ale czy w ogóle się z niego korzysta? A więc na początku z niego nie korzystałem. Potem przekonywałem się do niego coraz bardziej, szczególnie jeżeli chodzi o sprawdzanie powiadomień i, no może to śmiesznie zabrzmi, ale robienie jakichś obliczeń na kalkulatorze. Więc jak oceniam jego obecność? Oczywiście na plus. A teraz przechodzimy do głównego ekranu, który budzi spore kontrowersje, ale na początku jeszcze odrobina cyferek. Jego rozmiar to 6,2 cala i wykonany jest w technologii POLED. Oczywiście pod względem odwzorowania kolorów, kontrastów, kątów widzenia jest to wysoka półka. Nie mamy tu jednak szkła ani dodatkowej warstwy ochronnej. Jest to po prostu taśma z tworzywa sztucznego, czyli jest super elastyczna, ale łatwo możemy ją zarysować, więc raczej tipsy są niewskazane przy obsłudze tego telefonu.
Pod palcami da się wyczuć zagięcie ekranu, ale jest mniej wyczuwalne niż na przykład w Foldzie 2, więc nie miałem z tym problemu. Nie podobają mi się natomiast proporcje ekranu i szerokie ramki. Jak dla mnie osobiście wyświetlacz jest odrobinę za wąski, przez co w układzie pionowym klawiatura jest dosyć niewielka, natomiast przy oglądaniu filmów mamy po bokach szerokie, czarne paski, a przy rozciągnięciu obrazu tracimy sporo obrazu. Więc Razr 5G jest bardziej po prostu niewielkim i łatwym w przenoszeniu telefonem niż multimedialnym urządzeniem z funkcją dzwonienia. Przechodzimy teraz do oprogramowania i standardowo mamy w zasadzie czysty Android wersji 10, przez co telefon działa sprawniej, a namiastką producenckiej nakładki jest aplikacja Moto, w której personalizujemy wygląd interfejsu telefonu, nauczymy się w niej gestów Moto typu szybkie uruchamianie latarki czy błyskawiczne włączenie aplikacji aparatu. Takich gestów i dodatkowych funkcji jest cała masa, w każdym razie bardzo ułatwiają korzystanie z telefonu i czasem wzbudzają zazdrość u innych osób.
Nienawidzę cię, Bart Check!
<laughs> Przechodzimy teraz do aparatów. Wewnętrzny obiektyw posiada 20-megapikselową matrycę ze światłem 2,2. Na pokładzie znajduje się technologia Quad Pixel, a więc 4 piksele łączone są w jeden, więc mamy ostatecznie 5-megapikselowe zdjęcia. Dlatego ten obiektyw lepiej zostawić sobie jedynie do wideo rozmów. Główny obiektyw to 48-megapikselowa matryca ze światłem 1,7, technologią Quad Pixel i optyczną stabilizacją obrazu. W pracy tego obiektywu sporym wsparciem jest sensor głębi TOF i laserowy autofokus. Zdjęcia, jakie otrzymujemy za pomocą tego obiektywu, mają już sensowną szczegółowość, ale nie do końca przekonały mnie do siebie pod względem balansu bieli. Co prawda na zewnątrz jest szaro-buro o tej porze roku, ale na zdjęciach aura wydawała się po prostu jeszcze bardziej depresyjna. Inaczej jest we wnętrzu pomieszczeń. Tutaj oprogramowanie aparatu już dobrze sobie radziło. Jeżeli chodzi o robienie selfiaków, to również można być z nich zadowolonym. Mam tu na myśli ostrość, odwzorowanie barw i opcjonalne odcięcie tła, czyli efekt bokeh. Natomiast przy gorszym świetle pojawia się problem z ostrością, co widać przybliżając moją facjatę. Na pokładzie znajduje się jeszcze tryb nocny, ale przyda się tylko w naprawdę ciemnych miejscach. Inaczej przy miejskim oświetleniu zdjęcia są za bardzo przyostrzone i pojawia się ziarno. Dlatego lepiej korzystać ze zwykłego trybu w miejskiej dżungli. Aha, jeszcze jedna rzecz. Możemy skorzystać z trybu koloru spotowego, co jest fajną funkcją, chociaż oprogramowanie często jeszcze ma problem z dokładnym odcięciem kolorów, co widać na tym przykładzie, więc aby osiągnąć interesujący nas efekt, musimy poświęcić odrobinę więcej czasu przy regulacji tego efektu. W kwestii filmów nakręcimy je maksymalnie w jakości 4K i z 30 klatkami na sekundę. Jeżeli wolicie większy klatkaż, to znajdziecie go dopiero w rozdzielczości Full HD.
Dużą robotę robi optyczna stabilizacja obrazu, która eliminuje niechciane drgania, a przynajmniej pozbywa się większości z nich. Niekiedy umknie nam jakaś klatka na obrazie, ale ogólnie można być bardzo zadowolonym z filmików. Okej, czas na podsumowanie, ale najpierw moje osobiste odczucia dotyczące tego modelu. Motorola udało się w dużym stopniu ulepszyć zeszłoroczną konstrukcję. Nie zeszłoroczną, mamy 2021 rok, a więc konstrukcję z 2019. No i tak, ulepszyli najnowszą konstrukcję, jednocześnie obniżając jej cenę startową. Z tego telefonu korzysta się naprawdę przyjemnie, ale nie traktujcie go jako centrum rozrywki, które zapewniają zwykłe smartfony. Jeżeli szukacie eleganckiego telefonu, który mieści się w nawet małej kieszeni, to jak najbardziej rozważcie ten model. Jeżeli interesuje Was cena, to możecie ją sprawdzić, sprawdzając link, który znajduje się na dole w opisie tego odcinka. No i dobra, teraz skumulujemy zalety i wady Motorola Razr 5G. Zaczynam od zalet, a są to elegancki wygląd, materiały wykonania klasy premium, świetne słuchawki w zestawie, niewielkie rozmiary po rozłożeniu, dwa ekrany w technologii OLED, prawie czysty Android 10, przydatne gesty Moto, obecność optycznej stabilizacji obrazu, modem do łączności 5G. Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to średniopółkowy procesor, mocne nagrzewanie się obudowy przy maksymalnej wydajności, mało zadowalająca praca aparatów, wąski ekran wewnętrzny, niskie zabezpieczenia przed porysowaniem wewnętrznego ekranu, brak mini jacka i przeciętny głośnik mono. Okej, i to by było tyle na dziś. A teraz lajkujcie, subskrybujcie i dajcie znać w komentarzu, czy po poprawkach, jakie wdrożył producent w tym modelu, czy wreszcie jest wart rozważenia. Widzimy się już za tydzień. Cześć!
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
Co, lecimy dalej?